Cześć! Tu Maja z Qmam Kasze. Dziś razem z Kasią Miller, Olą Iwacz i Carrefour startujemy z serią filmików poradników. Będziemy w nich podpowiadać Wam, jak zdrowo i smacznie gotować, no i jak wygonić razem z dziećmi nudę z domu. Jak radzić sobie z tą niełatwą sytuacją. W pierwszym filmie chciałam zaproponować bardzo prosty przepis na mazurka na nadchodzące święta, z tego co znalazłam w domu. I mam tak, płatki owsiane, trochę migdałów, które po prostu poszatkowałam, dżem, a tak naprawdę dwa rodzaje zmieszane w miseczce i dodałam soku z cytryny, plus do tego wszystkiego będzie pyszny, słony karmel z daktyli. Pierwsza rzecz, rozgrzewam patelnię, dodaję masło klarowane. Masło mam już rozgrzane, dodaję odrobinkę soli, podsypuję płatki, moje migdały albo orzechy, co macie, po prostu możecie dosypać. Mogą być wiórki kokosowe, mogą być ulubione orzechy, tylko trochę pokrojone, żeby potem łatwiej było wykładać tą formę mazurkową. Podsmażam, aż się całość zarumieni i aż będzie przepiękny orzechowy zapach. Teraz dodaję, o ile macie, kakao. Zdradzę Wam taki sekret, że można dodać też kawałki czekolady albo utartej czekolady. Podlewam teraz syropem klonowym. Pachnie już cudownie, właściwie pachnie tak jak desery, które robiłam w dzieciństwie. Zobaczcie, robi się takie przyjemnie wilgotne, co oznacza, że będzie dobrze formować na naszym spodzie do mazurka. Na chwilkę odstawiam, żeby to przestygło i zabieram się za karmel. Daktyle zalałam wcześniej odrobiną wody, żeby je zmiękczyć. Teraz dodam, to też jest mieszanka tahini i masła orzechowego. I wszystko to razem zmiksuję.
Ok, całość wygląda już bardzo obiecująco. Pycha. Dodaję soli, tylko trzeba tej soli dodać z umiarem, bo oczywiście to jest słony karmel, no ale nie chodzi o to, żeby całość była jakoś strasznie słona. Zawsze można jeszcze dosolić po wierzchu delikatnie. Teraz to lekko przestygniętą masę wykładam. Musi być jeszcze ciepła, ponieważ jak wystygnie, to po prostu nabierze formy w tym miejscu, w którym leżała. Zaraz ją pougniatam. Jeszcze ciepłe, mocno nawet. Najlepiej schłodzić tą masę, którą się bardzo porządnie pougniatało. Ja tak naprawdę całą siłą swojej wątłej osoby ugniatałam. Chodzi o to, żeby te płatki nabrały konkretnie, tak jak widzicie, kształtu. Jeszcze to powinno się troszkę podchłodzić. I teraz już na schłodzone wsmarowuję tą mieszankę kwaśnych dżemów. Chodzi o to, żeby to było naprawdę kwaśne. I tu mam dżem z czarnej porzeczki i z czerwonej. Daję warstwę dżemu. Słuchajcie, jeżeli nie macie dżemu, też nie ma problemu. Może być sama ta masa, czyli ten nasz słony karmel. Czyli warstwa dżemu, tak jak w mazurku. Fajnie, jak się tak człowiek przedziera przez różne smaki. Na to wszystko już ten pyszny, słony karmel. Można dać więcej, ale nie trzeba. I teraz na sam koniec fajnie by było to czymś przyozdobić. Ja tutaj naszykowałam różne płatki, ale oczywiście mogą to być świeże owoce. Jeżeli macie nawet kawałek jabłka, to mogą być poslajsowane kawałki orzechów. Ja posypię płatkami, bo akurat je mam. Chodzi też o kolor, o przełamanie. I to są róże, niekoniecznie fiolet z zielonymi kawałkami. No i całość ląduje w lodówce. Potem tylko wypycham dno, tak jak tutaj, i serwuję.